To ciekawe. Cześć wszystkim! Nadchodzi klaun, jesteście gotowi na dobrą zabawę? To będzie coś wspaniałego! Co wy tam robicie? Zabawa jest tutaj, a nie w iPadzie. Patrzcie! Dziewczyny, wszystko wam jedno? Wiecie co? Oddajcie mi tego iPada. A, oglądacie challenge z pudełkami. Po co go oglądać, skoro można w nim uczestniczyć? Gotowe? Będzie super! Witamy w MultiDO! No dobra, która pierwsza? Mogę spróbować. Mam nadzieję, że czerwony przycisk przyniesie mi szczęście. To świetny wybór! Bo to czerwony przycisk, za którym kryją się pyszne lody! Wszyscy kochają Baskin Robbins, szczególnie o smaku truskawkowym. Trzymaj! Co to jest? To dziwne. Aj! Co to? A, to lody! Ekstra! Naprawdę mam szczęście. A to jeszcze nie wszystko. Lodów jest pod dostatkiem, więc nie myśl, że to koniec. Uwielbiam lody tak bardzo, że mogłabym je jeść bez końca. Smakują tak dobrze. Troszkę tu zimno się zrobiło. Ojej! Chyba nie pomyślałem, że lody mogą być tak zimne. Nie chcę, żeby Suzy zamieniła się w lód. Trzeba coś z tym zrobić. Podgrzeję je suszarką do włosów. Myślę, że ciepły koktajl będzie równie dobry jak same kulki. Gotowe. Suzy, trzymaj! Uff, teraz jest ciepło. Ciepło i smacznie. Dzięki. Proszę. Emma, teraz twoja kolej. Dobra, mam nadzieję, że zielony przycisk mnie nie zawiedzie. No, jeśli lubisz cytrynę, to ten przycisk jest dla ciebie. Ale chyba nikt nie lubi cytryn.
Aj, co to jest? Dlaczego to jest takie kwaśne? Teraz szczypią mnie oczy. Dlaczego mi to robicie? Ojej, wygląda na to, że w pudełku doszło do prawdziwej powodzi. Oprócz Emmy pływają tam teraz różnego rodzaju ryby i inne morskie stworzenia. Ale ja nie miałem z tym nic wspólnego. To wszystko jej łzy. To nie moja wina. Trzyma się, Emma. Nadszedł czas na drugą rundę. Jeśli zielony przycisk jest tak wrogo nastawiony, to żółty musi być bardziej przyjazny. Szczęściara! Ponieważ pod tym przyciskiem kryje się coś naprawdę smacznego. Nie spotkałem jeszcze nikogo, kto nie lubiłby hot dogów. Myślę, że to świetny wybór na lunch. No pyszności! Dobra, trzeba się podzielić. Emma, trzymaj! Hot dogi? Uwielbiam hot dogi, kto ich nie lubi? A, zupełnie zapomniałem o sosach. Emma, przepraszam. Kurczę, teraz jestem cała brudna. Naprawdę to jest takie dobre. Kontynuuję. Kurczę, bez tych sosów było dużo lepiej. Przynajmniej byłam czysta. Ale teraz hot dogi będą smakować jeszcze pyszniej. Okropne. Chociaż masz rację, dla tego smaku można się poświęcić. Gotowe. Suzy, teraz twoja kolej. Wybierz przycisk. Można tylko mieć nadzieję, że kolor niebieski przyniesie mi szczęście. I tak jest! Ponieważ otrzymujesz pyszne syropy. Słodkie o różnych smakach. Rewelacja! Sam bym to wszystko zjadł.
Co to jest? To jest całkiem smaczne. Uwielbiam wszystko, co smakuje jak jabłko. A co powiesz na smak jagodowy? Też go kocham. Lubię wszystko, co dobrze smakuje. Ale jazda! No tak, przecież mam jeszcze syrop o smaku pomarańczy. Też ci się spodoba. Tak? Stop, czy mógłbyś już przestać wylewać syropy? Już mi wszystko się tu klei. Wystarczy mi ich na długo. Przykro mi, muszę je wycisnąć do ostatniej kropli. Błagam, dosyć. Aha, więc chcesz coś innego zamiast syropu. W takim razie dobrze trafiłaś, bo teraz czeka cię cała góra piór. O nie, tym razem mam pecha, tylko nie to. Dlaczego? Teraz wyglądasz jak kurczak. Umiesz gdakać? Niezła zabawa. Kto tym razem będzie pierwszy? No nie bójcie się, naciskajcie przyciski. Może spróbuję. Nie sądzę, że mogłabym trafić na coś gorszego niż pióra. Suzy, a jednak możesz trafić. Na koktajl z brokułów. Co? Fu, on nawet nie istnieje. Oj, istnieje. Zak, proszę przestań, nie chcę tego. Ochyda. Nikt go nie chce. Nie lubię brokułów bardziej niż czegokolwiek innego w moim życiu, więc bardzo dobrze cię rozumiem. Dobra, moja cierpliwość się skończyła. Pokażę ci, na co mnie stać. Cześć, Suzy! Zobacz, co mam dla ciebie.
What?
Co? Proszę. I do widzenia. Kurczę, nie mogę nawet podnieść rąk. Co mam zrobić?
Poczekaj na zakończenie rundy. Emma, teraz twoja kolej, aby nacisnąć przycisk. Wydaje mi się, że na jednym z nich jest ryba. W takim razie na pewno nie będę go naciskać. Nacisnę inny. Czeka na ciebie tajemniczy prezent. Myślę, że naprawdę ci się spodoba. Co to? Mam nadzieję, że w środku nie ma dynamitu albo czegoś gorszego. Ojej, to jest kotek! Co za uroczy maluch. Dam ci na imię Puszek. Emma chyba nie wie, że koty lubią ryby. Co? Puszek, proszę, nie dotykaj tego przycisku. Kurczę, teraz musisz przeczekać deszcz ryb w pudełku. Emma, jesteś gotowa? No to łap. Dlaczego jestem w ten sposób karana? Przecież to nie jest dla ciebie, to uczta dla twojego nowego przyjaciela. Nie możesz tego wytrzymać ze względu na niego. Ze względu na Puszka? Oczywiście, że mogę. Puszek, chodź i częstuj się, smacznego. Wow, masz apetyt jak wilk. Tak szybko wszystko zjadłeś. Co to ma być? Teraz Emma nawet nie będzie śmierdzieć. To nie jest zabawne. Jeśli podobało ci się to wideo, a na pewno tak było, to zasubskrybuj kanał multido. Zawsze można na nim znaleźć naprawdę niesamowite challenge.